Czy pamiętasz młodych chłopców z żandarmerii? Tych niezłomnych, co walczyli z tęgą miną? Miast po wojnie do szkół chodzić, w lasach kryli się ci młodzi, bo ścigani byli jak zwierzyna. Chcieli żyć i chcieli kochać, chociaż o ojczyznę wolną walczyć przyszło im. Więc do boju szli bez lęku.
Więc do boju szli bez lęku.
Ci niezłomni, ci wyklęci, w ręku broń, więc każdy szedł jak w dym. Ksiądz Władysław Jezuita został z nimi, by pociechę i opiekę Bożą nieść. Więc modlitwą ich wspomagał, uczył, troszczył się, doradzał, wspierał w walce o żołnierską cześć. Bo dla młodych ksiądz Władysław był jak ojciec i do końca wierny sobie został już. I choć zginął z rąk oprawców, pamięć o nim chciano zatrzeć, w sercach naszych pozostanie już na zawsze.